Wir haben uns heute getroffen, um das Jahr 2024, 2025 für gemeinsame Projekte.
Spotkaliśmy się tutaj po to, żeby po pierwsze kontynuować naszą dalszą współpracę odnośnie polsko-niemieckich projektów. Ustaliliśmy plan działania do końca tego roku, jak i też cele na amatorską piłkę nożną.
Z każdym spotkaniem jest więcej pomysłów, zarówno ze strony niemieckiej, jak i od nas. Jestem bardzo zadowolony z tego, że udało nam się w ten projekt włączyć też dziewczęta, bo to jest bardzo istotne. I to, co też fajne, planujemy 4 września będzie takie spotkanie też tutaj dotyczące wspólnego szkolenia, wspólnych treningów bramkarskich, konsultacji bramkarskich, jak i warsztatów dla trenerów bramkarzy. Kolejnym projektem jest projekt rozgrywania i wspólnych treningów, konsultacji wspólnych dla kadry B, czyli tych zawodników, którzy są w naszym rankingu trójką, czwórką na poszczególnych pozycjach i tu będziemy chcieli ich powoływać, będziemy chcieli ich przez cały czas monitorować, przyglądać się im, żeby mieli możliwość wskoczenia na tą dwójkę bądź nawet jedynkę, jeśli chodzi o pierwsze reprezentacje województwa. Myślę, że fajne rozwiązanie i też wspólne treningi, zarówno pozycyjne, formacyjne, jak i też oddzielnie będziemy trenować, żeby później można się było konfrontować w meczu takim, nazwijmy to, towarzyskim. I kolejna rzecz, o której chciałem powiedzieć, to są konferencje trenerskie i taki ważny krok, jeśli to nam się uda zrobić, to myślę, że będzie to taki powrót do przeszłości, czyli wspólne kursy trenerskie, zarówno po stronie niemieckiej, jak i po stronie polskiej. Jeśli będzie to dotyczyło na przykład kursu UEFA B, to część zajęć, połowa zajęć będzie po stronie polskiej, połowa zajęć będzie po stronie niemieckiej i zakończone oczywiście wspólnym egzaminem.